Suko, to gierka, której nigdy tu nie skończę. Ty obserwuj mój postęp i obserwuj, jak rosnę. Na wiosnę przyszłego roku mam coś, co jest mocne.
Z, z tą piosenką. Już chociaż na szelu mogliście kurwa stanąć tą bęką, że niby setkę lejecie. Jakby kurwa no. Wiecie, o co chodzi. Nie mo... Największe co... Największy błąd, jaki można zrobić, to udawać, że masz pieniądze. A tutaj kurwa jest flex na dwa tysiące złotych w dresie Nike, ja nie wiem, jak się drillowcy ubierają, ale kurwa pewnie są jakieś lepsze, droższe ciuchy. Jak nie mamy pieniędzy, to nie nawijamy, że je mamy. Jak chcemy kurwa się flexować, to się flexujemy kurwa czymś, co, co jest kurwa unikalne, drogie i kurwa jest w Fonfini. Jak mówimy, że mamy drogi zegarek, to nie siedzimy na samochodzie za trzydzieści tysięcy złotych. Jakby wiecie, o co chodzi, nie? No. I ogólnie nudny ten track jest, dykcja, jakby jest o niczym, tak. Ja, ja tego nawet nie słuchałem do końca, bo...
Taku, wszystko działa, tylko ci się ładuje w nieskończoność.
Bo nigdy nie było takich problemów.
Ja muszę wyłączyć voice'a, bo mi tu zaraz ktoś rzuci Worda i będę miał kurwa.
No.
Nie no, nawet escape kurwa nie działa.
Nie rzucę, nie jestem tak.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale co jest? Tak jest trzy P L, a niemożliwe.
Chujowy internet masz po prostu, ja tu weszłem w pięć minut.
Spokojnie.
A ciebie dwadzieścia ładowało.
Macie serialowo u siebie, przyznaj się wam
Typ
Tak samo.
niestety.
tu weszł w pięć minut i chuj.
Bo co, bo mam wadę wymowy, ty jestem gorszy, tak?
<laughs>
Przez cały dzień. Czekam na film, wystrzeliliśmy Maję z procy. Zważając
<laughs> A, a to z minimajkiem, kurwa. Zobaczymy, który dalej doleci. <laughs>
na to, z jaką pasją Friz patrzył na kołyskę Mai, to on pewnie też czeka.
I on sobie chilluje i możesz go tak jeszcze kołysać.
A tu już jest...
Jezus.
<laughs> I kurwa cyferki powinny być zasięgi rosnące obok. <laughs>
Go tak jeszcze kołysać.
Zajebiście siądzie ten shot. Do dyskusji wplątał się również redaktor Spider's Web. Robią błąd. W przyszłości może
A zawsze najwięcej do powiedzenia mają ci, którzy kurwa nie posiadają. S N żyje? Ta, ta, baba, baba przyjechała i wyszedł z domu. Wrócił do żywych.
Ale to jest nieważne. Zapytacie się, jaki samochód. Ale przed tym, jak się zapytacie, jaki samochód, to kupiłem go, bo Martynce się taki marzył.
No na...
Ale czemu tak kłamiesz, chłopie? Czemu tak kłamiesz?
No oczywiście, że nie. Nie no, po prostu moim zdaniem jest to dobre.
Stop, stop, stop! Czy ja widziałem pana Sutka?
Chłopie, czemu tak kłamiesz?
Ta, pan Sutek! Dobra.
No oczywiście, że nie.
Nie przewidziało mi się.
Nie no, po prostu
Proszę nosić staniki na filmach, tak? Bo ja tutaj mam czujne oko.
moim zdaniem jest to dobre, dlatego że
Żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Pagura! Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Dawid, Dawid.
A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie wypije, niech go pachura ten
Czy jesteś pewny? Kryję.
pokryje.
Dzięki.
Nie, git w chuj to wygląda tak szczerze.
No.
Może to kurwa dodamy na siedem siedem normalne? <laughs>
Egypt Edition.
Dobra, bo mi też się to musi załadować w końcu.
Najlepszy właściciel serwera. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
Jesteś na streamie jak coś.
Zdrówko twoje, Sebastian.
Dziękuję.
Ty to pijesz?
Tak, zdróweczko, Seba.
Ty jebiesz kielona?
A, a, a Madzia, a Madzia...
Tak, dla za zdrówko Seba jebie kielona dla ciebie.
Ja pierdolę, co się...
Dobra, będę dupczył dzisiaj. <laughs>
<laughs> Podziękuj mi, podziękuj! Nie chciałeś!
Dobra, sam wypijesz, wypijesz z Madzią?
I na drugą nóżkę, ej, a ona na drugą nóżkę.